Dobry wieczór, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice przegrał z Wartą Poznań 0-3. Ze mną trenerzy obu zespołów. O komentarz do tego spotkania poproszę szkoleniowca Warty Poznań.
No co tu dużo mówić. No przede wszystkim cieszymy się z tego, że od października nie mogliśmy wygrać na wyjeździe. Jest to jakieś przełamanie, ten pierwszy mecz tu z Katowicami zapoczątkował, jak mam nadzieję, jakąś serię wyjazdowych meczów już wygranych. A tak widzieliśmy, pierwsza połowa, bardzo dobra gra zespołowa całej drużyny, bardzo ładne bramki po ładnych akcjach, 3-0 do przerwy, wynik ustalony generalnie. Druga połowa też kontrolowanie sytuacji w meczu, skupienie się na tym, żeby wyprowadzić przynajmniej jeden kontratak dokładny. Nie wygląda to może rewelacyjnie ta druga połowa, ale mieliśmy swój wynik, zapracowaliśmy na to zwycięstwo i zdecydowanie osiągnęliśmy zasłużone zwycięstwo. Dziękuję.
Tak, w zasadzie wszystko powiedziane. Zasłużone zwycięstwo Warty, nie ma co ukrywać. Myśmy zostali znokautowani w pierwszych 10 minutach i potem już przez te 80 minut nie zdołaliśmy się podnieść do wyrównanej walki, mimo że ta druga połowa już była może bardziej wyrównana, ale na pewno Warta to wszystko kontrolowała dzisiaj. Dzisiaj to był przeciwnik dla nas totalnie poza zasięgiem. Dziękuję.
Dziękuję. Czas dla Państwa. Proszę o zadawanie pytań.
Pytanie do trenera Lubelka. Trenerze, no, powiem szczerze, od czasu, kiedy na Gieksa chodzę, to był jeden z najgorszych meczów, jakie widziałem. Warta grała mądrze, ale nie grała jakiegoś wielkiego supermeczu. Jakie są przyczyny porażki w tym meczu, oprócz abstrahując od tych trzech bramek, no bo jednak nie widzieliśmy jakiejś ambicji, tak naprawdę ja nie widziałem, zaangażowania nie widziałem tak naprawdę w grze dzisiejszych piłkarzy. Oni byli po prostu rozbici psychicznie.
Dobre pytanie i świetnie jakby ktoś może chciał tutaj trochę pocyganić, to może by odpowiedział. Ja powiem szczerze, że nie mam pojęcia, dlaczego tak drużyna dzisiaj zagrała po tych ostatnich spotkaniach, które toczyła naprawdę w bardzo dobrym tempie i wszystko wyglądało dobrze. Zdawaliśmy sobie sprawę z rangi tego meczu. Wątpię, żeby cokolwiek ich mogło na boisku sparaliżować. No, nie chciałbym po prostu jakichś tutaj dyrdymałów opowiadać. Wydaje mi się, tak jak powiedziałem, dzisiaj byliśmy zespołem o wiele, o wiele słabszym. Zagraliśmy na pewno najgorsze spotkanie w tej rundzie i po prostu ta porażka jest bardzo mocna, bardzo zdecydowana, ale być może w szatni też na tyle to wszystkimi wstrząśnie, bo mam nadzieję, że wszyscy są przytomni i przeżywają to poważnie, tak jak ja, bo zdajemy sobie sprawę, co po prostu nam grozi. Sami żeśmy się w to zapędzili i mówię, trzeba się szybko podnieść, bo zostały 4 dni, ale na to Ciężko jest odpowiedzieć, dlaczego dzisiaj to wyglądało tak, a nie inaczej. Żeby być prawdomównym, naprawdę to nie jest takie łatwe. Trzeba się nad tym mocno zastanowić. Jest trochę czasu.
Czemu trener tylko dwie zmiany w tym meczu zrobił? To już nie widział trener sensu, czy zawodnicy na ławce nie byli w stanie nic zrobić?
Nie. To znaczy niekiedy są takie spotkania, że 3 zmiany nie wystarczą. Także 10 zmian zrobić nie mogłem, a po pierwszej połowie jakbym mógł, to bym tyle zrobił. Natomiast zrobiłem dwie, a w drugiej połowie gra się toczyła, jak się toczyła. Szukaliśmy bramki i postanowiłem, że zostawię to już tak do końca. Być może z tych zawodników, którzy byli na ławce, będziemy mogli skorzystać w następnym meczu z Piastem. Dochodzi Tomek Hołota. To jest dla nas duże, duże wzmocnienie.
A wynik Wisły Płock z Polonią Bytom sprawdził pan zaraz po meczu, czy miał pan pretensje?
Nie, zaraz gdzieś tam, oczywiście zaraz gdzieś po meczu ktoś powiedział, jaki wynik jest na tym spotkaniu, ale mówię, nas to tylko interesowało w momencie naszego zwycięstwa, w momencie naszej porażki nas po prostu to nie powinno interesować.